Witam Was wyjątkowo nie w moim barze, ale podczas specjalnego kolejnego odcinka wprost z baru Finlandii. Wyjątkowego, zlokalizowanego w tej zieleni, w tych pięknych okolicznościach przyrody. Formułę moich spotkań już znacie, ale dziś mam dla Was trzy nowości. Po pierwsze, dwa nowe produkty Finlandia Botanical. Ten infuzowany ogórkiem i miętą, a ten dziką jagodą i różą. Za chwilę pokażę Wam, jak przygotować koktajle z tymi alkoholami, ale jeszcze niespodzianką są moi goście, duet Warsaw Jungle, który reprezentują Beata i Remek, propagujący roślinność i zieleń w mieszkaniach i w mieście. Dobrze to powiedziałem?
Głównie skupiamy się na mieszkaniach, przynajmniej w naszej działalności, ale nasze zainteresowania ostatnio wyszły z mieszkania, ale nie wyszły z miasta, czyli interesujemy się tą roślinnością miejską, jak to zieleń funkcjonuje w mieście, jak można jej pomagać w tym funkcjonowaniu, jak ona może pomagać nam we funkcjonowaniu.
Z ciekawości, bo na pewno macie kwiaty, rośliny, zioła u siebie w domu. Ile?
Około 100 i kolekcja cały czas się powiększa.
A czy w tej domowej dżungli, tak z punktu widzenia barmana, macie jakieś swoje zioła, kwiaty, coś, co możecie wykorzystać w koktajlu?
Ja bym zaproponowała gościom bratki z naszego balkonu, które są jadalne, a które mają piękną formę i kolorystykę, mogą być naprawdę w wielu barwach.
Ja widziałem użycie właśnie bratków, fiołków i chabrów w koktajlach i powiem wam tak, to jest przepiękny widok. Naturalne składniki to również to, co mamy w naszej Finlandii Botanical. Ta jest infuzowana miętą i ogórkiem, a ta dziką jagodą i różą.
A powiedz, czym jest ta infuzja, bo mi się to bardziej kojarzy z wąsatym naukowcem ze Szwajcarii.
Infuzja polega na tym, że właściwie wszelkie zioła, przyprawy zalewa się alkoholem. Alkohol wyciąga z nich odpowiednie aromaty. My to potem pięknie zamykamy w cudownych, ślicznych butelkach. Właściwie Finlandia Botanical jest takim łącznikiem pomiędzy czystą wódką a ginem. Gin, czyli w pewnym sensie właśnie infuzowany wszelkimi takimi składnikami.
Zastanawiam się, jak pić Finlandię Botanical.
Wiesz co, przede wszystkim to pijmy tak, jak chcemy. Spróbujmy i zobaczymy, jak nam będzie odpowiadać. I ja lubię z takimi lekkimi dodatkami. Tonik, lemoniada i oczywiście bardzo dużo dekoracji. Wszelkie zioła, rozmaryn, cokolwiek mi wpadnie pod rękę. Bazylia, mięta. No czasem niestety nie ma takich ziół, prawda? W domu nie zawsze hodujemy. No i to jest właśnie pytanie, skąd wziąć takie zioła?
No ale zawsze możemy w domu hodować, albo możemy spróbować poszukać dziko rosnących. Przynajmniej części z nich, na przykład mięta w Warszawie akurat pojawia się na Placu Grzybowskim, na skwerku.
Albo są fantastyczne domki fińskie.
Tak, domki fińskie na Górnym Jazdowie, przy których działają ogrody społecznościowe, w których można uprawiać warzywa, owoce, ale również zioła.
Czyli zieleń. Zieleń dookoła, ale z tego co wiem, również zieleń ma wpływ na naszą psychikę.
Jak najbardziej zieleń, sam widok zieleni ma działanie uspokajające, poprawia kreatywność, obniża poziom stresu.
Tak, okazuje się, że patrzenie przez 20 minut na zieleń obniża poziom kortyzolu o prawie 15%.
Skoro jesteśmy przy procentach, to pozwólcie, że ja przygotuję wam moje dwa ulubione koktajle z Finlandią Botanical, a w tym czasie chciałbym się dowiedzieć, jakie są wasze ulubione miejsca zielone, nie tylko w mieście, ale też w całym kraju. Co odwiedzacie, gdzie obcujecie z naturą.
Fantastycznie zawsze jest się wybrać nad morze. Oczywiście nie każdy ma tyle szczęścia, żeby mieszkać w Helsinkach czy w Trójmieście. Jeżeli nie mamy morza, no to zawsze świetna jest rzeka. W Warszawie na przykład mamy 13-kilometrowy pas nieuregulowanej Wisły.
Tak, warto wspomnieć o tym, że drzewa chłodzą, także w tym samym momencie na betonowym placu jest znacznie cieplej niż w parku. Nie wiem, czy wiesz, najmniejszy park na świecie to park w Portland, który nazywa się Mill Ends i który mierzy średnicy 60 centymetrów. Tak.
Jest wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najmniejszy park, ale rzeczywiście jest to park.
Znany jest park w Nowym Jorku, który nazywa się Pali, bodajże, tak?
Pelly Park.
Pali Park, w którym znajduje się ściana z wodospadem, którego szum wody zagłusza szum miasta.
Pally Park.
Ale to musi naprawdę nieźle szumieć w Nowym Jorku. Wiem, byłem i wiem, że głośno jest.
Tak.
A jeśli mówimy o relaksacji, o zieleni i o wodach, możemy wspomnieć o miejscowościach zdrojowych, do których chętnie od kilku lat jeździmy, których szukamy orzeźwienia, siedząc w pijalni, pod palmami, strelicjami, fikusami i mnóstwem innych ciekawych gatunków roślin.
Mam nadzieję, że moje koktajle będą równie orzeźwiające. Moja propozycja to Rose Spritz i Mint Spritz. Rose Spritz robiony z Finlandii infuzowanej dziką jagodą różą z dodatkiem gazowanej lemoniady, troszeczkę soku limonkowego i dekoracja płatki róży jadalnej, które dodają również aromat, nie tylko pięknie wyglądają. Jeżeli chodzi o Mint Spritz, połączenie Finlandii Botanical infuzowanej ogórkiem, miętą z dodatkiem toniku i soku limonkowego. Jest bardzo proste do zrobienia i wszystko jest gotowe. Beata, który? Różany czy mięta ogórek?
Na różany.
Bardzo proszę, różany jest twój. Remek?
Dziękuję.
Ja w takim razie ogórkowy.
Bardzo proszę, kochany.
Dzięki.
Czyli co? Za naturę.
Pierwsze orzeźwienie mamy za sobą. Za chwilę pokażę wam dwa kolejne koktajle z wykorzystaniem Finlandii Botanical. Ale w tym czasie chciałem, żebyście powiedzieli nam, skąd w ogóle się wzięła moda na roślinność.
To nie jest jakaś nowa moda, to znaczy może akurat jest trochę nowa, ale ona przez historię się przewija i na przykład w latach 60. w Anglii książka o uprawie roślin była drugą co do popularności książką po Piśmie Świętym. Nam się przez długi czas tutaj kojarzyły te rośliny z urzędem skarbowym, czy przykrą wizytą w ZUS-ie, albo w przychodni z tymi przykurzonymi paprotkami jeszcze z czasów dinozaurów.
Albo w przychodni.
Gdzieś te rośliny się wręcz może wyrzucało nawet, bo to wstyd mieć coś takiego. Ale ta moda zaczęła wracać na dobrą sprawę. To jest nie tyle moda, ile po prostu potrzeba.
Tak, jesteśmy coraz bardziej świadomi tego, jak ważna jest zieleń w naszym otoczeniu i jak powinniśmy o nią dbać.
A ciekawym zjawiskiem, taką można powiedzieć miłością do roślin w formie ekstremalnej jest miejska partyzantka ogrodnicza.
Partyzantka?
No brzmi groźnie, ale nie jest groźny.
Tak. I ciekawe jest to, że to przychodzi oczywiście do Polski.
Dajcie mi sekundkę. Już.
Liderem tego ruchu jest Richard Reynolds, który od 2004 roku dba o to, żeby żadna pusta donica czy zapomniany trawnik nie były zazielenione czy ukwiecone.
Nie pozostawały puste.
Dokładnie, dokładnie tak.
Tak jest.
Koktajle są gotowe. Pierwszy to Skinny Mint, połączenie Finlandii Botanical infuzowanej miętą i ogórkiem. A skoro nie ma w niej dodatków cukru ani sztucznych żadnych aromatów, to w połączeniu z wodą mineralną jest godny swojej nazwy i jest bardzo niskokaloryczny. A drugi to Butterfly Collins, połączenie Finlandii infuzowanej właśnie dziką jagodą, różą z dodatkiem soku cytrynowego, syropu cukrowego z delikatnym dodatkiem likieru Chambord, który ewentualnie w domu możemy podmienić syropem jeżynowym. Kto na który ma ochotę?
Ja się skuszę na Skinny Mint.
Bardzo proszę.
A ja wezmę różany.
W takim razie.
Dziękuję.
Kochani, mam nadzieję, że będą wam smakować. Wygląda na to, że mamy jeszcze jakieś plany na upalne lato z Finlandią Botanical. Ja na pewno z Finlandią spotkam się nieraz w zielonych zakątkach miasta. Bardzo wam dziękuję przede wszystkim za rozmowę, również za to, co robicie, czyli za to, że zarażacie wszystkich miłością do natury, do zieleni. A was, kochani, serdecznie zapraszam na facebookowy profil Finlandii, gdzie będziecie mogli znaleźć bardzo wiele inspiracji do tworzenia koktajli z Finlandią Botanical. Liczę na waszą pomysłowość. No cóż, kombinujcie, wymyślajcie, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie. A wy przesadzacie?
Czasem przesadzamy, ale z mniejszej doniczki do większej.